Dzień dobry Państwu, po długiej przerwie covidowej e, Dzień Polski w Mississaudze. No, zobaczymy, jak to będzie, czy będzie mniej, czy więcej ludzi. A w każdym razie polska impreza e, w sercu miasta, gdzie mieszka chyba nas tutaj procentowo najwięcej. Zapraszam.
All the sponsors, we thank you all.
Część oficjalna właśnie się zaczęła.
Fantastic days like this one are not possible. So let's give them all a round right here in Mississauga. We are the hub of Canada when it comes to the Polish diaspora. We're over fifty thousand strong, home of uh, Maximilian Kolbe and John Paul the Second Center.
You can turn on the camera and start filming. Start the regular movie.
It makes us very proud that everyone comes to Mississauga to celebrate their Polish heritage. Isn't that wonderful? This uh, festival started as an idea about eight years ago, and so here we are today. It is the seventh year, started with five thousand in attendance, and I will share that we will be over thirty thousand today. Isn't that incredible? One of our larger festivals. We are so honored. One more person I want to introduce to you, and then I'm going to cede the microphone. And that is the person who made this all possible for me, who I adore, my mother, Veronica. Veronica Savarna is here with us. She's eighty-six years old. I got her here. She wanted to celebrate Polish Heritage Day. Mama, please say hello. Just wave. Can you stand? There she is, right up front. All right. This week, this week, last month we had the opportunity to welcome, and I want to thank Natalia Kusendova, who helped arrange it, a delegation from the city of Rzeszów. Who's from Rzeszów? All right. We have a lot in common with the city of Rzeszów when we're working on a very strong economic uh, alliance. Have fun, everyone. Dziękuję bardzo wszystkim.
No witam, witam kolegę.
Thank you.
Panie Andrzeju, mamy dzisiaj dwóch olimpijczyków polskiego pochodzenia, także można by...
E, no, e, kto będzie, kto będzie?
Z naszych olimpijczyków, no to jest Wojtek Wolski.
Powiedzcie. Tak. O, czyli hokej, tak?
On, on jest na, na, na scenie i jest Artur Szwarc, to jest siatkówka, on jest reprezentantem Kanady i był na olimpiadzie w tamtym roku w Tokio.
Okej. A to... No aha. Rozumiem. To pana znajomi, że tak powiem, w tym momencie.
Nasi znajomi, Polacy.
Nasi <laughs> Polacy.
<laughs>
No a jak tam Team Canada?
No Team Kanada właśnie przyjechaliśmy tutaj, żeby się otworzyć i do Krakowa zapraszamy.
Do Krakowa na olimpiadę, tak?
Kraków. Na olimpiadę w przyszłym roku prawdopodobnie, jak nie będzie znowu jakiejś pandemii.
No tak. Teraz nie za...
Bo prawdopodobnie wojna nas nie zatrzyma, tylko pandemia może nas zatrzyma.
I wielkie podziękowania chciałabym w tym miejscu złożyć za to, co robicie, za to, jak pięknie reprezentujecie kraj, za to, jak, za to ile robicie dla Polski tu w każdym momencie, reprezentując naszą ojczyznę. Bo jak mówię, to jest właśnie wielkie zadanie Polonii, Polonii całego świata, by, by wspierać również nasze działania na arenie międzynarodowej, by nie tylko reprezentować, ale również ułatwiać nam różne drogi, różne rozwiązania. Teraz polska marka rzeczywiście rośnie.
Po, w trakcie trwającej wojny na Ukrainie przyjęliśmy ponad trzy miliony uchodźców. I przyjęliśmy uchodźców ukraińskich, uchodźców wojennych. Przyjęliśmy ich nie w obozach, jak to do tej pory niejednokrotnie w różnych krajach bywało. My ich przyjęliśmy w swoich domach, w swoich sercach. Tu widziałam przed chwileczką gdzieś akcent ukraiński, więc wiem, że również tutaj są nasi bracia. Budujemy kompletnie nową rzeczywistość, będąc solidarni z Ukrainą, wspierając ją tam bezpośrednio w walce, ale też dozbrajając, ale też śląc pomoc. Wiemy, że również że Polonia kanadyjska też zaangażowała się we wsparcie dla Ukrainy i za to Wam też bardzo, bardzo dziękuję.
To, proszę Państwa, wicemarszałek Sejmu, pani Gosiewska.
Chciałabym też przekazać pozdrowienie od ministra Jana Dziedziczaka, osoby, która w polskim rządzie z upoważnienia premiera Mateusza Morawieckiego odpowiada za współpracę z Polonią, z Polakami mieszkającymi poza granicami. Miał tu być, powody rodzinne sprawiły, że, że nie mógł przyjechać, ale jesteśmy tutaj my, pan, ja, pan minister Dera i staramy się godnie reprezentować naszego ministra. E, wszystkiego dobrego życzę, udanej zabawy i bądźmy wszyscy dumni z tego, że jesteśmy Polakami.
Szanowni Państwo, drodzy rodacy, jest mi niezmiernie miło być z Wami dziś tutaj, reprezentując prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, i świętując Dzień Polski, który po dwuletniej przerwie może być znowu obchodzony przed siedzibą ratusza w Mississauga. Po trudnych doświadczeniach, którymi wszyscy w ostatnim czasie musieliśmy się mierzyć, mam tu na myśli oczywiście pandemię COVID dziewiętnaście. Wszyscy doceniamy, jak to ważne jest utrzymywanie relacji międzyludzkich, wzajemny kontakt i bezpośrednie rozmowy. Dlatego też dziękuję wszystkim Państwu za zaangażowanie w organizację dzisiejszego wydarzenia. Szczególnie chcę też podziękować w tym miejscu wszystkim wolontariuszom. Trudno sobie wyobrazić to święto bez pomocy wolontariuszy. Specjalne podziękowania kieruję do pani burmistrz Bonnie Crombie za niesłabnące wsparcie i życzliwość działań naszej Polonii, która w Mississauga, w Mississauga liczy ponad pięćdziesiąt tysięcy, niektórzy mówią dwieście tysięcy, ale w każdym bądź razie Polonii jest tutaj bardzo dużo. Z dumą i nieskrywaną radością patrzę na wszystkich Państwa, uczestników festiwalu, którzy, który od lat zajmuje kluczowe miejsce w kulturalnym kalendarzu tego miasta. Język polski to trzeci język używany w tym mieście i dzięki wysiłkom wielu obecnych tu dzisiaj osób możemy przekazywać jego znajomość kolejnym pokoleniom. To wielka korzyść nie tylko dla nas Polaków, ale również dla wszystkich innych społeczności, które mogą poznać lepiej naszą kulturę, tradycję, a także wkład naszej Polonii w rozwój tego pięknego miasta.
W tym miejscu także pragnę podziękować wszystkim, którzy przyczyniają się do umacniania naszej polskości. Myślę tutaj o naszych kapłanach, siostrach, wszystkich polskich rodzinach z parafii pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbe, która od ponad czterdziestu lat niesie pomoc tutejszej społeczności.
O, witam panią. Nie, nie wpuszczono panią na scenę?
Nie, nie, ja po prostu wysłałam dwa razy aplikację, czy możemy tutaj zaistnieć, ale nie dostałam żadnej odpowiedzi po prostu.
Aha, rozumiem.
No i dlatego jest,
Nie mogła się pani zaprezentować na scenie, tak?
no nie, nie, nie było okazji, żeby, żeby zaistnieć, no ale jesteśmy, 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 czekamy na wyborców i, i mamy nadzieję, że wygramy, że New Blue Party of Ontario.
Aha. Czy New, New Blue, tak? New...
W, każdej, w każdym ridingu mamy kandydatów, więc zapraszamy serdecznie.
I na koniec przyjmijcie Państwo życzenia wszelkiej pomyślności w życiu osobistym oraz wielu sukcesów w pracy zawodowej i społecznej.
Rozumiem, dziękuję bardzo.
Wszystkim Państwu życzę dzisiaj wspaniałego świętowania. Dziękuję bardzo.
A y, szarotki, jak to szczep?
I'm also delighted to be able to, to be
Wieliczka.
Wieliczka. O, to niedługo akcja letnia, tak?
joined by two distinguished politicians from,
Będą panie? Na...
Tak, mamy nadzieję, że będzie.
uh, from Poland. Uh, Miz Małgorzata Gosiewska, Deputy Speaker of Sejm,
Rozumiem, to przerwa była ile? Dwa, dwa lata?
Dwa, ja, już chyba dwa lata.
the Polish House of Commons, a person dedicated to Polish topics and to work with Polonia and Poles living abroad.
To, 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 to panie podrosły przez ten czas, zdaje się, już chyba. <laughs> Rozumiem.
And uh, Minister Andrzej Dera, my uh, dear colleague from uh, my
A ile, ile osób liczy szczep?
Szczep, mamy bardzo duży szczep.
previous work, um, a very close uh, uh, advisor to the Polish President Andrzej Duda.
O, nas jest jeden chyba z większych. Jeden z większych, tak. Są inne szczepy,
To ile, to ile liczy?
It's, it's, uh, we very much appreciate their coming
Nie wiemy, ile jest tak naprawdę, ale to duży
Aha.
over and their presence.
szczep mamy.
A z e, okręgu Mississauga, czy skąd?
It is only a month since I have arrived to Ottawa to assume my post as the ambassador of the Republic of Poland, and I have already felt so much openness.
Głównie z Mississaugi. No to cóż, to czuwaj i do zobaczenia na akcji letniej.
I have a sense that Polonia uh, in
Do zobaczenia.
A co tutaj panie robią na, czy druhny robią na,
Canada is growing. Uh, this uh, month
No właśnie śpiewaliśmy
na dniu?
being the month of Polish heritage is a spectacular thing all over
na Polski i Kanadyjski.
I, i co teraz będzie?
Ontario.
Będzie jakieś, jest jakieś stanowisko, jest jakiś punkt naboru?
The fact that we had, uh, for the first time in history, a parade, Polish parade in Toronto is something absolutely great.
O nie, nie wiem. Teraz właśnie jest przerwa. Teraz przerwa.
The fact that today, yesterday, today and tomorrow, we have the first ever uh, Congress of Polish
Możemy być patriotyczne dla Polski, dla Europy. A harcerze sprzedają pączki.
A,
teachers from North America
Wszędzie i są różne szczepy w różne miejsca sprzedają.
harcerze, tak? Rozumiem.
place uh,
No właśnie, to co?
Yy,
To za darmo w ramach harcerstwa, czy jak to jest? <laughs>
Trzeba zapłacić, żeby harcerstwo mogło funkcjonować.
No, koło przyjaciół harcerstwa to ile liczy, ile liczy koło w ogóle? Ile, ile rodziców jest?
Ile, ko- ile nasze koło Ile rodziców jest?
Bo to są rodzice, czy, czy tylko, czy też po prostu rodzice, tak? Trzeba nazbierać na akcję letnią? Jak to jest?
Na wycieczki.
Aha, a gdzie się jeździ?
Na autobusy, na
Aha.
Jeden pączek, jeden
Oh, there's only one, right?
Ale, ale generalnie w tym roku e, szczepy zrobiły parę wycieczek i to, co my tu robimy, to jest, żeby
Zapłacone, zapłacone.
A kto podarował pączki? Kto tam kupowane?
Czarną, jedną pączki. To tam pani dalej powie.
Nie było sponsora?
Ja tylko nie, nie było sponsora, nie.
Nie znalazł się? O, no to, to trzeba zaapelować wcześniej, żeby jednak pączki były, bo w końcu a, no, byłoby, byłoby więcej pieniędzy przez to.
Dwie kawy, jedną czarną, jedną z mlekiem, proszę. No, no byłoby,
No tak.
Dzień dobry.
ale myślimy, że wszyscy mieli troszeczkę trudny czas i dlatego troszeczkę inaczej to w tym roku wygląda niż
It is an absolute honor to be here today. I'm third generation Polish descent in Saint Catharines, the first Polish mayor to be elected in Saint Catharines.
No zgadza się, zgadza się. Zwłaszcza właśnie mały biznes, zwłaszcza polski mały biznes, bo to niestety nie ma lekko, nie ma lekko.
And when I was elected in two thousand fourteen, I thought I was the only Polish mayor in Ontario
Ale cóż, trzeba mieć dobrej myśli.
Trzeba, trzeba.
until I met Mayor Crombie.
Czekamy tu na wszystkich, zapraszamy na pączki. Zapraszamy na pączki i na kawę.
Ever since then, I've been in the shadow of the big Polish mayor
Bardzo pani dziękuję.
Na polskie pączki, polską
of Ontario
To proszę się jeszcze
kawę.
and indeed Canada.
przedstawić, proszę się przedstawić, bo panie tutaj są.
To those in Mississauga, you're very fortunate to have what I
Pa, pani?
Ewa Wójtowicz-Sęk, przewodnicząca K P H, z grupą fantastycznych ludzi pomagających i organizujących wszystko dla harcerzy.
think is one of the best mayors of this country in Mayor Crombie. And every time we get to travel, I learn more and more about your community.
Bo pani na ochotnika oczywiście.
<laughs> Nie, ja jestem, ja też w K P H Mississauga, jestem od wielu, wielu lat, moje imię jest Wanda.
And I'm as proud as I can be to be a person of Polish descent and be sharing a stage with Mayor Crombie.
O, super, super.
So I have, I hope you have a wonderful day, and
A pani?
Imię przedstaw.
the heart of Poland is in my heart as well.
I, i to ochotniczo, tak? To się ochotniczo.
Thank you very much.
Wszystko ochotniczo.
Dziękuję.
Super. K P H Mississauga, Koło Przyjaciół Harcerstwa.
Wszystko jest K P H Mississauga.
I zapraszamy do koła, żeby też pomagać zdobywać pieniądze.
Tak, zapraszamy jak najwięcej.
Rodziców serdecznie i sympatyków.
Zapraszamy.
A o, pani się nie przedstawiła, jak pani ma?
A Joanna Molenda, jestem sekretarzem w naszym kole K P H.
Okej, to kogo jeszcze pominąłem, bo to widzę, pani jest tam
Tu pani Kwiateczka, Ewa.
i pan jest tam.
Ewa.
To jeszcze nikt nie czuł pominięty. To pani Ewa to O. I pan? Pan?
Pan Mariusz.
Pan Mariusz. Dobra, super. No to robicie wspaniałą pracę.
To jest, to jest pan Mariusz Złota Rączka.
Tak. Nie, no, nie, nie ma większej troski jak dzieci, żeby miały prosty kręgosłup i wszystkiego dobrego.
Thank you. Welcome to the sixth Polish Day in Mississauga.
Dziękujemy.
Uh, Polonia has been successful in building the strength of the Canadian society in so many dimensions for many generations. Their great grandparents, grandparents, fathers arrived from Poland, but they did not forget their motherland. They are loyal citizens of Canada, but they are strengthened by their Polish identity. Today we can experience uh, here at, at the festival the Polish culture, uh, which is great, and I'm happy to, to learn that there is such a big community of Poles here in Mississauga. Some say that it's over fifty thousand uh, people, as we learned today with Minister. Uh, it might be even more, maybe two hundred thousand. Uh, that's just perfect. Let me, let me recognize uh, and echo what was said earlier, uh, the friendship of uh, Madame Mayor Bonnie Crombie, a great friend of the Polish community and great friend of, uh, of uh, um, um, our Consul General as well, um, Madame Magdalena Pszczółkowska. Uh, let me also thank here the organizers of the, of the event.
Um, Miz Uh, Anna Gulbinski, and uh, director of the, of the Mississauga Polish Days Festival, and uh, Mister Eric Shustak, the president of the board. Thank you for all your efforts. Let me also echo one, one thing that my colleagues mentioned as well. Um, there's no time in my short speech to, uh, to delve into the political issues, uh, but let me just say that while celebrating, we remember the heroism of our Ukrainian uh, sisters and brothers who are fighting with the horrid Russian invasion. Poland, uh, as we see it, uh, was uh, and is the country which is sort of first to help. We provide support in all the possible areas, but so is Canada. And so are many members of the Polish community here in Canada. This is very much appreciated. Thank you very so much for this.
I would just like to recognize as part of the delegation with us today is Pani Magdalena Żukowska, who is our Consul General in Toronto. Thank you for being with us here today, and Miz Sylwia Czerwiński, Vice Consul in Toronto. At this time, I would like to invite some of our members of Parliament, federal members of Parliament. Let me introduce you to Omar Alghabra, federal member of Parliament representing Mississauga Centre and Minister of Transportation.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Witamy, witamy, dzień dobry. Ile poszło już dzisiaj? Jak tam się rozwija sytuacja?
Dziękujemy bardzo, smacznego życzę.
Jak się sytuacja rozwija na froncie?
Bardzo dobrze, pogoda się zrobiła, rano było zimno, teraz jest cieplej, coraz ładniej.
No właśnie. To co, co tutaj Euromax można? Cały catering?
Mamy pyszne golonki z kapustką, mamy pierożki, mamy kiełbaskę z kapustą, mamy karkówkę w sosie pieczarkowym, najlepsze naleśniki w mieście i krokiety.
No to super. To co najbardziej idzie?
O, jednak pierogi i kiełbaska.
A z czym pierogi są?
Pierogi ruskie.
Ruskie. No.
Ruskie. A jak?
<laughs> Właśnie, teraz to tak. <laughs> Ale to dobrze, to super, że są ruskie.
Wcale jest.
Do której tutaj będzie to wszystko?
Do końca.
<laughs> jedenasta, dwunasta w nocy?
Tak zamierzamy.
I wytrzyma się?
Jak, jak, jak będziemy mieć siły.
<laughs> No to miłej zabawy i dużo siły. To proszę się jeszcze przedstawić.
Dziękujemy.
Proszę się jeszcze przedstawić. Tak?
Madzia?
Żaneta?
Nikos. Super. To do następnego razu.
Dziękujemy.
Aha. No widzę, widzę. Dwa rodzaje kiełbaski, tak? Jakieś.
Italian?
Rady Polonii Światowej, pani prezesa
Our hospitality. As was said before, after Russian aggression, Poland ac- accepted three and a half million Ukrainians, not in the camps, but in their houses. So.
To e, jaki silnik? Dwa cylindry?
Trzy.
Okej. To ile to ciągnie?
Nie wiem.
Aha, nie próbowałeś? <laughs>
Nie powiem przy tacie.
No tak, przy tacie nie powie, no oczywiście. No dobra, dobra.
Powiem przy tacie, ile ciągnie. Tylko mogę wiedzieć, ja tylko wiem, ile ciągnie po oponach. Widzę. Trzy tygodnie opon nie ma.
No tak, no tak.
Stare opony, nie ma. Stare opony mówi.
To, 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 to nawierzchnia zła, nawierzchnia zła. <laughs>
Grał i, i będzie koniec mojej kariery, ale jakoś wyszło dobrze i, i miałem szansę grać w, w Olympics i jeszcze parę lat potem, a teraz jestem uh, retired, mieszkam w Toronto i, i miałem, uh, urodzi, urodziło się mi czwarte dziecko, nie, w ostatnim tygodniu i wiesz, jestem, e, dziękuję bardzo, ja.
No gratulacje, gratulacje. Ale to co, jakaś szkoła ho- hokejowa będzie, coś takiego? Co, co pan zamierza?
E, nie, nie myślę, że będzie szkoła, ale dużo pracuję z chłopakom, e, co mają, wiesz, trzynaście, czternaście, piętnaście lat i, i z e, professionals, N H L players e, w Toronto, ale też będę pracował w, w business development, e, w real estate. E, I jestem, yeah.
O, rozumiem. W rodzinie. Rozumiem. A to chciałem jeszcze zapytać o e, jakie są najmilsze wspomnienia z kariery? Co się tak naj, najbardziej utkwiło?
O, ja myślę, wiesz, jak myślę, o, jak gram w Colorado, jak byłem młodszy i też w Olympics, naprawdę te, te, ten ostatni rok był taki trudny, jak miałem tą kontuzję, nie? I żebym mógł później grać e, dla, dla Kanady i, i wygrać e, medal, to my, naprawdę myślę o tym e, cały czas.
Rozumiem, rozumiem. To zostaje, takie rzeczy zostają.
Tak, tak.
No to cóż, to wszystkiego dobrego i, i dziękujemy, że pan tu jest i czuje się Polakiem.
Dziękuję bardzo.
Właśnie, co takiego w Polsce jest dobrego? Co w polskości jest dobrego?
Wszystko, naprawdę, wiesz, ale tyle lat już nie byłem w Polsce, chyba ostatni raz byłem trzy albo cztery lata temu, ale jak e, byłem, to wiesz, Polska jest piękna i, i bym chciał teraz, e, mam więcej czasu, nie, bo nie, nie gram, to bym chciał więcej, e, wiesz, latać tam może z rodziną i może polecę z, z moją rodziną teraz, oni nigdy jeszcze nie tam nie byli, nie?
Tak. Aha.
I fajnie by było e, wejść moje dzieci tam, żeby oni mogli zobaczyć Polskę.
A, i jakieś inwestycje w Polsce, coś takiego?
Jeszcze nie, ale teraz mam dużo czasu i więcej i więcej e, inwestuję, nie? I zobaczymy.
Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Mańka z boku, Mańka w dół, Mańkę wziął i tam.